I wam pokażę, jak wygląda. Uwaga. Zobaczcie. Widzicie tą strukturę dobrze? No i posłuchajcie, żeby zrobić ten chleb, o którym mówię, potrzebujemy wagę i taką miskę, najlepiej przeźroczystą. Ja tą miskę kupiłem sobie w takim sklepie na literę D, jest ich w Polsce pełno i fajnie, że jest szklana, bo widać proces, jak to ciasto zaczyna pracować, jak ten zakwas zaczyna pracować. Więc polecam sobie właśnie miskę szklaną. Wagę taruję. Waga jest starowana. Teraz do miski wlewam czterysta czterdzieści mililitrów wody. Fajnie jest to robić na wadze, bo jest zawsze dobrze. No ja dałem czterysta pięćdziesiąt, ale to jest dziesięć gramów wody więcej, czyli dziesięć mililitrów, bo woda, gramy i mililitry to jest jeden do jednego, więc spoko. Nie ma problemu, tak może być. Teraz zakwas. Podkarmiłem dzisiaj zakwas, no i zobaczcie, co się stało. Ja takie tu już po prostu, on już tutaj wychodzi z tego. Taki zakwas, taki zakwas robię i ja wam pokażę przepis na ten zakwas. To jest bardzo prosta sprawa. I tego zakwasu tutaj dodaję dokładnie dwieście dwadzieścia gramów, ale znowu wagę włączam. Ona się staruje i ładujemy dwieście dwadzieścia gramów. Zobaczcie. Widzicie tą strukturę? Cały czas na tym zakwasie, to jest zakwas żytni. Cały czas teraz robimy chleby tutaj w domu. Już trochę tych chlebów powstało różnych. I cały czas poglądam na wagę. Widzicie, to jest litrowy słoik, a ja tutaj dopiero mam sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt osiem gramów e, e, <laughs> zakwasu, a tu już w słoiku prawie nic nie ma. On tak pięknie mi pracuje ten zakwas. Teraz następną rzecz, którą potrzebujemy, to mąka typ siedemset pięćdziesiąt. Ja te firmy tu będę pokazywał, ale ja naprawdę z tego nic nie mam. Te mąki kupuję najtańsze, jakie tylko są. E, potrzebuję tej siedemset pięćdziesiąt trzysta, przepraszam, trzysta osiemdziesiąt gramów. Ok. I teraz potrzebuję jeszcze mąkę żytnią. Mąki żytniej potrzebuję sto siedemdziesiąt gramów. E, dlaczego taka gramatura? Ja mam też po prostu to wyliczone na moją foremkę i takiej gramatury się po prostu trzymam. Ja wam podam wymiary tej foremki, bo ją możecie kupić, bo to jest taka standardowa, normalna foremka. Więc żytniej sto siedemdziesiąt.
Jest, ok. I jeszcze potrzebna jest sól. Więc znowu taruję. Po każdym razie trzeba tarować, nie? I soli potrzebujemy piętnaście gramów. Chleb musi mieć tą swoją słoność, więc spoko. Co tutaj robię? No ja tutaj ten słoik obetrę z tych resztek zakwasu. No i kurczę, co teraz? Yy, właśnie, ja wam to pokażę może, ale to za chwilę. Zaraz wam pokażę. Tylko co robimy tutaj, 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 tutaj. <laughs> Tutaj, tutaj. Tutaj to musimy wszystko pomieszać. Tak, żeby się wszystkie składniki dobrze wymieszały. Można będzie ewentualnie dodać trochę wody, bo wiadomo, mąka mące nie jest równa. Więc ta gramatura to wiecie, to tak, jeśli chodzi o wodę, to tak trochę luźno. Można tam dwadzieścia pięć gramów dodać lub odjąć, ale tak jak mówię, mąka mące nie jest różna. Ostatnio miałem szymanowską, dzisiaj mam jakąś tam inną zwykłą mąkę, taką już całkiem zwykłą, e, tylko że żytnia i siedemset pięćdziesiąt. Dobra, i widzicie, i taka trochę klucha, nie? To dodajemy trochę wody. Ja wam pokażę, o jaką konsystencję chodzi. O, teraz to sobie wezmę taki kieliszeczek. Ja sobie tej wody tutaj dodam jeszcze dwadzieścia pięć mililitrów, zobaczcie. No może pięćdziesiąt, no dobra. pięćdziesiąt mililitrów powinno wystarczyć. Zbieram mąkę. Wszystko mieszam łyżką. Możecie zrobić to drewnianą. Jeżeli powiecie mi, że nie może być metalowa, powiem wam, te ciasta wychodzą tak samo, czy to jest metalowa, czy drewniana, zawsze jest tak samo. No. I już się robi fajnie. Ja tak sobie to tak od dołu trochę napowietrzam tą łyżką. Widzicie, jak ja sobie to mieszam? Tak sobie to mieszam. Tylko tyle, żeby się składniki połączyły. Tu nic nie musicie wyrabiać. Nic. To jest tak prosty chleb, że naprawdę zobaczycie bajeczka. No i dobra, to jest koniec mojego wyrabiania. Ja tu nic nie będę dziwował. Tak, tylko jest sobie trochę, widzicie, widzicie jaka jest konsystencja? Taki, taki budyń. Zrzucam nadmiar ciasta z łyżki. Tu mam jeszcze wodę, więc mogę sobie tak pozwolić taką mokrą łyżką przyjechać. No i dobra, posłuchajcie, co tutaj z tym robimy? Tylko sobie wytrę ręce. Biorę folię, taką zwykłą spożywczą, żeby nam ciasto nie wyschło.
Przykrywam. Ciachtra. Ja to wstawiam sobie do kotłowni. U mnie w kotłowni jest ciepło, nie wiem ile tam jest stopni Celsjusza, ale jest ciepło. Jak to w kotłowni? Tak powinno być przynajmniej w kotłowni, w której się pali. I wiecie co, ja to ciasto obserwuję. Ale tak, trzy cztery godziny musi sobie postać. Ono musi urosnąć. I tutaj, jak będziecie patrzyli, tu, w to miejsce, to musicie widzieć pęcherzyki powietrza. Wtedy to ciasto jest faktycznie wyrośnięte. Po trzech czterech godzinach, jak tych pęcherzyków jest dość dużo, to bardzo ładnie widać. Wtedy wiecie, że zakwas wam zapracował i no nie będzie z tego jakaś klucha, zakalec. Więc odstawiamy na trzy cztery godziny, ale ja wam jeszcze pokażę, co robię z tym resztką zakwasu, która mi tam została. Więc nie odchodźcie. Więc teraz wam pokazuję, co robię z resztką tego zakwasu, który mi tutaj został. Zobaczcie, no tam został na dnie, dosłownie tyle na dnie w słoiku. I to mi wystarcza. To jest fajny start, żeby zrobić sobie następny zakwas. I teraz znawcy mi powiedzą, a zrobisz to na oko. Powinieneś to wszystko ważyć. Nie, ja już mam taki zakwas, taki już zaczęty, który mi pracuje. To ja sobie mu tutaj dodaję, bach, dwie łyżki mąki. Nie przesadzajcie, bo on naprawdę rośnie, także może wam ten słoik być później za mały. Dolewam wody. Jak mówię, ja to robię na oko, robię to na konsystencję. A jak się zrobi taki budyń, to dokładnie mieszam. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I zobaczcie, widzicie to? Taki kisiel się z tego zrobił. To teraz zamykam znowu tym wieczkiem, ale tak delikatnie, pomimo tego, że ma dziurki, to i tak delikatnie zamykam sobie, nie? A tutaj sobie będzie oddychało. Jak będzie lato, jakieś tam muszki będą latały albo coś, to warto to sobie przykryć ręcznikiem papierowym lub czymś takim, żeby faktycznie nic tam się nie dostało do środka, ale teraz nie ma much, nie ma nic. Ja to sobie wstawiam koło tej miski na piec, to mi zacznie znowu pracować i jutro będę miał świeży zakwas yy, na następny chleb. Ewentualnie, jeśli nie chcę jutro piec chleba, wstawiam sobie do lodówki i sobie może stać i stać, będzie tydzień stał, dwa tygodnie będzie stał, później go dokarmię, znowu ruszy. To nie jest tak, że go wstawicie do lodówki, na drugi dzień musicie karmić. Jak włożycie go do lodówki, on tak zwolni, zwolnią się tak procesy, że po prostu spokojnie ten tydzień czy dwa tygodnie będzie stał, później wyciągniecie, ja wiem, że są tacy, którzy jeszcze dłużej trzymają w lodówce, później wyciągniecie, dokarmicie i on znowu zacznie pracować, tylko musi stać już w ciepłym miejscu, nie? Czyli jak chcecie taki wyciągnąć z lodówki, i zadziałać na nim, upiec chleb, no to musicie sobie go wyciągnąć przynajmniej dziesięć godzin wcześniej. Tak mi się wydaje, ja tak robię, dziesięć godzin wcześniej, dokarmić, postawić w ciepłym miejscu, on sobie zacznie pracować i później możecie z niego sobie robić chleb. Żeby nie być gołosłownym, ja tych chlebów robię trochę więcej, więc tu mam jeden, a tu mam drugi. I z tego za chwilę też będę robił sobie, pięknie pachnie, e, będę sobie robił, e, <laughs> będę sobie robił chleb. E, tak to wygląda u mnie. <clears throat> Jeszcze coś wam powiem. Zrobimy sobie film na temat zakwasów. Wiecie co, ja też zaczynam. Był już jeden chleb drożdżowy, powiedziałem, że będzie na zakwasie. Jest już chleb na zakwasie. Teraz zrobimy sobie razem zakwas, bo sprawa nie jest trudna, a warto sobie coś takiego zrobić, bo taki chleb na zakwasie jest naprawdę dużo bardziej zdrowy niż taki na drożdżach. Dobra, nie przedłużam, czekamy teraz na ciasto, trzy cztery godzinki i widzimy się ponownie. Ciasto pięknie wyrosło, nawet na wierzchu widać takie małe pęcherzyki. Tu wam nie pokażę, bo mam kamerę od góry, ale uwierzcie mi, że są te pęcherzyki, o których wam mówiłem. Tu mam ciasto, tu mam foremkę, wymiary podam pod filmem. Ona jest wysmarowana masłem i proponuję wam wysmarować masłem właśnie. Tutaj mam wodę, zimną wodę. Woda mi jest do tego potrzebna, że jak będę wyciągał ciasto, warto sobie rękę zwilżyć w tej wodzie zimnej i ciasto się nie przykleja. Mąka żytnia się po prostu nie przykleja e, tak mocno do, do rąk. No więc zaczynajmy. Tutaj jak forma, jak widać, rękę zwilżam, bo ja to robię, o, widzicie, ręką. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, widzicie to? Widzicie, co tutaj się dzieje teraz? Ja wam to szybko zbliżenie zrobię. Póki jeszcze mogę, widzicie? To są wszystko pęcherze powietrza, tak zadziałał, tak zadziałał po prostu kwas yy, żytni, zakwas żytni. No i tutaj teraz musimy sobie poradzić. Chciałem ręką, ale tutaj mam taką pacę i mogę to wszystko sobie tutaj ładnie wyciągnąć do, tylko cały czas moczę w wodzie zimnej do, do foremki. Zobaczcie. Ok, jeszcze tutaj coś, coś nie coś wyskrobię. Jak murarz. O, który nie do środka. Dobra. Co teraz robię? Znowu zwilżam rękę. Już wam pokażę. I rozciągam to ciasto. Ono jest jak, nie wiem, no jak jakaś taka bardzo dobrze rozrobiona plastelina. No jak taki budyń. Nie dociągam do boków, nie doklejam. Ono ma teraz wyrosnąć. Znowu woda i w ten sposób Zostawiam jeszcze na godzinę, półtorej godziny. No to zależy, jak macie ciepło w domu, jak macie mocny ten e, zakwas żytni. Ja wam powiem, że u mnie godzinka wystarcza, żeby to się ładnie podniosło, ale powinno się to przykryć folią. Ja nie przyklejam y, folii, nie zakładam folii. Dlaczego? Dlatego, że ta folia, jak to ciasto urośnie, przykleja mi się do tego ciasta. Więc ja nie zakładam folii. Tu jest dosyć, dosyć wilgotno na wierzchu, bo rękę miałem dobrze zwilżoną, także ciasto nie powinno wyschnąć. Więc teraz na godzinę odkładam znowu w ciepłe miejsce. Widzimy się za godzinkę. No i spójrzcie, pięknie, pięknie chleb wyrósł do brzegów właśnie tej mojej foremki, których, które wymiary znajdziecie pod filmem. Teraz znowu biorę tą najtańszą mąkę, siedemset pięćdziesiąt i posypuję chleb tutaj z góry tylko. I w ten sposób posypany chleb, no używam do tego sitka takiego zwykłego sitka, jak no do herbaty na przykład. Zwykła sprawa. Dobra, i teraz tak, piekarnik mam ustawiony na dwieście czterdzieści stopni, e, góra, dół, bez termoobiegu. I ten chleb, ten chleb będę wkładał do tego piekarnika właśnie na czterdzieści pięć minut, dokładnie czterdzieści pięć minut w tej foremce on pięknie się upiecze. Więc wkładamy dwieście czterdzieści stopni, góra, dół, czterdzieści pięć minut. I zobaczcie, tak wygląda pięknie nasz chleb. On już jest wystudzony elegancko. Teraz przetnę, przekroję go w połowie i wam pokażę, jak wygląda. Uwaga. Zobaczcie. Widzicie tą strukturę dobrze? No i teraz kanapeczki. Ah. Zobaczcie. Widzicie to? Pięknie to wygląda, prawda? Ukroję kilka kanapek, bo to ogólnie jest zaraz u nas śniadanie. Ale taki chleb u nas się rozchodzi po prostu na pniu. Zobaczcie kawałek dalej, że on wszędzie jest taki piękny, że to nie jest żaden zakalec. Tym chlebem się u mnie rodzina zajada. Ja wam go serdecznie polecam. Sam zresztą nie omieszkam sobie skosztować. Taki chleb świetnie smakuje po prostu z masłem. Uwielbiam z masłem, uwielbiam ze smalcem, ale z masłem naprawdę lubię, bo tak za dziecka się jadło, że brało się masło Dodatkowo troszeczkę soli. I tak się jadło. Jadło się też z musztardą chleb, jadło się z ketchupem chleb, ale z masłem myślę, że jest fajnie. I smacznego. Hmm. Chleb jest przepyszny. Chleb jest jak za dawnych czasów. Faktycznie jest bardzo, bardzo dobry. I teraz tak, kto ma zakwas, niech robi od razu. A kto nie ma zakwasu, niech czeka na mój przepis na zakwas. Zrobicie sobie, będziecie mieli w domu chleb, a robota jest bardzo prosta. To jest bardzo prosty chleb. No, sami widzieliście. Więc ja Was zapraszam do przepisu. Pozdrawiam, polecam i do zobaczenia.